Cześć moi drodzy, chciałbym Was zachęcić do sięgnięcia po najnowszy numer magazynu Zegarki i Pasja. Jest tam artykuł mojego autorstwa o o paskach do zegarków. Natomiast nie chciałem, żeby to był artykuł taki typowy, jak powstaje pasek do zegarka, bo, bo takie artykuły o mojej pracy już były jakiś czas temu w Men's Health czy, czy w Chronos Zegarki, więc, więc nie chciałem się powtarzać. Tutaj troszeczkę bardziej skupiłem się na takim podejściu ideowym o tym, jak, jak dopasować pasek do zegarka, do okoliczności, tak naprawdę do tego, jacy jesteśmy, jaka jest nasza ekspresja, jakie jest nasze, że tak powiem, życie, tak? Po prostu każdy, każdy człowiek jest inny i generalnie takie sztywne, sztywne zasady gdzieś tam lansowane przez, przez wiele osób nie sprawdzają się w ogóle w dzisiejszych czasach, więc, więc myślę, że to może być ciekawa lektura, a z drugiej strony też możecie tak naprawdę wyekstrahować tę wiedzę i ją przenieść nie tylko na, na pasek jako taki, ale też tak naprawdę na, na zegarek, tak? Na, na dobór zegarka do, do danej sytuacji, do, do stroju i myślę, że, że będzie to fajna i ciekawa dla wszystkich wiedza. Także zapraszam. Magazyn jest dostępny w, no, we wszystkich Time Trendach, już powinien być, czyli w większości galerii handlowych, ale też u, u waszych lokalnych zegarmistrzów e, dystrybucja jest. Jest też on u mnie dostępny w pracowni, mam kilkadziesiąt sztuk, więc jak, jak ktoś akurat będzie wpadał po zamówienie paska lub po prostu tak na kawę ma ochotę wpaść, to, to też zapraszam, chętnie przekażę jeden egzemplarz tego magazynu. No i zaraz Wam tak na szybko pokażę, jak on się prezentuje. Tylko muszę się gdzieś tu ładnie, ładnie zatrzymać i ściszyć muzykę. Dobra, pewnie będzie tak, że o, jest widoczny w lustrze, ale to nic, nie wiem, czy uda mi się to obrócić, bo nie jestem specjalistą od, od programów filmowych, więc to są Zegarki i Pasja. A sam artykuł ma kilka stron, a dokładnie trzy. Są tam też zdjęcia zegarków, pasków, które, które do, nie wykona- do nich wykonałem, także są to dokładnie trzy strony. Myślę, że ciekawego i fajnego tekstu. Także zapraszam Was jeszcze raz do sięgnięcia po, po ten numer i jestem naprawdę ciekaw e, Waszej informacji zwrotnej na, tego, na ten temat, jak, jak podobał się artykuł. E, także zapraszam, sięgajcie, pozdrowienia dla redakcji Zegarki i Pasja. Dzięki i cześć.